Wróciłam po przerwie. Gra się nie zapisała, nie wiem dlaczego. Musiałam wszystko przechodzić od nowa. No to wejdziemy teraz do dziurki od klucza. Co będzie dość ciekawe. I weszliśmy sobie tutaj. Jeszcze czasem widzimy tutaj takie obrazki. Ale tu jakoś nie ma żadnych obrazków. Tu nie ma nic. Kompletnie. Nic. Aha, i teraz tędy. Matko. Znalazłam ząb. Ślimaczka. Te zęby to jest nasza jakby waluta, dzięki której będziemy zdobywać broń. Ale o wówce zębówce później. Czy to jest gigantyczny ślimak? Tak. Gigantyczny ślimak przed nami. Czy ja poszłam? Chyba źle. A tu jest przejście. Nie czekaj, Alicję. Zbieramy nasze zęby. O! I właśnie o tych obrazkach mówiłam. Widzimy je tylko jak się zmniejszamy. Domek. Domek. Gdzie ten domek? Tu są nasze wspomnienia.
I'll never have more fun alone than when I rode the big slide in Hyde Park. Papa will take you soon, Alice.
Tu. I teraz będzie fajnie. Tylko nadzieję, że mi się uda. No już, rozwalaj tego grzybka. Nie wiem właśnie, jak ja to mam. No już. Zwiększaj się. O, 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 o. Skręcaj. Alicja, skręcaj. Alicja. Alicja, słuchaj się mnie.
Tutaj jedziemy taką zabawną pochylnią, jak w jakimś minigolfie, nie wiem jak to nazwać. Jak na razie w tym miejscu, do którego doszłam grając, i tu już kraina się zmienia na brzydszą, nie było więcej takich parków, więc to jest już chwila przyjemności. Smoczek.
The Vorpal Blade is swift and keen and always ready for service.
I kotek. Nasza broń. Oczywiście mamy się czym bronić.
Do not come back here looking for a fight.
Really, that's a pity. One's certainly looking for you.
Chyba jednak wolę tradycyjną wersję Alicji, bez kota u dentysty i broni. Chcę coś muszę oglądać. A! Teraz będziemy zdobywać zęby. Czemu ziemia się trzęsie? Ja chyba nie lubię, jak się ziemia trzęsie. Już mam schizę po Slenderze.
Flight or fight implies a permanent choice, but flight often just means putting off the fight to another day.
Bla, bla, bla.
Choose your battles wisely, Alice.
Nie lubię tej postaci doktora. Czytałam coś, że będzie naszym przeciwnikiem. Więc go nie lubię. Nie lubię nikogo, z kim mam walczyć wcześniej czy później. O, dokładnie Alicja posługuje się swoją bronią. No i to O nie. Nie, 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 nie. Prosicie, muszę zrobić screenshoty. Wszystkie screenshoty będą dostępne na kanale. Głowa? O matko. Dwóch? Dzień dobry. Do widzenia.
Ugly, gross, and evil in a single monstrosity.
Miłego dnia. Czemu ona gada tak spokojnie? Czy tam porasło? Laleczka Czaci ja nie mam. Bo mam dziwne wrażenie, że my idziemy za laleczką Czaci w tej grze. To być może tylko takie moje wrażenie. To będzie kolejne wspomnienie.
Flower's purpose is simple and immutable. Human purpose is fickle because it is a slave to memory.
Nie da się zaatakować kwiatka.
Memories must be strictly managed, Alice. Unproductive ones must be eliminated.
Au. No Alicja, współpracuj.
Zęby. Latają. Hop, hop. Hej. Korzystamy z tej funkcji już jakiś czas, a oni nam ją proponują dopiero teraz. To dowodzi tylko tego, jak bardzo nie można ufać grom. Bo one ci zawsze nauczą czegoś za późno. O, bardzo ładnie. Jest coś nad nami? O! Co to jest? Jakaś żółta, błyszcząca. Alicja, bądź cenniejsza. Żółta, błyszcząca coś na? Którędy? Tam jest wspomnienie. Ale czy ja chcę to wspomnienie? Och, nie spadliśmy. Jakimś cudem. Którędy teraz? Bo się chyba zgubiłam. Powinniśmy jakoś tam doskoczyć. Dobra, spróbujemy. Może stamtąd mieliśmy? Dobra, wracam skąd przyszłam. Aha, tym grzybkiem lecimy tam. I mamy buteleczkę, która nie wiem po co nam była. Tu jest ząb. Ja bym chciała ten ząb. I tak Alicja ginie. I tak się odradza. Ale mamy ząb. Cieszmy się. Pozbieramy sobie ząbki. I nasza pierwsza postać prócz brzydkiego kota. Poznajmy ją.
Ah, it's you again, Alice. You may approach. Why would I do that? You want to eat me? Yes, well, you taught me manners, and I've lost my taste for mad women.
You want to eat me?
Strictly a porcine diet for me. Everything's better with bacon, don't you agree? Of course I do.
Ta kobieta bardzo mi przypomina tą taką grubą ciocię, którą nam pokazywała ta pani starsza.
Now, there are big snouts scattered about. I heard a few behind the house. Go fetch them for me. But take care for the pests that block your way. Pepper them up if they do. They need
Ja ją przewinęłam.
I mamy pieprzniczkę zła. Czyli zwykłą pieprzniczkę, której użyjemy w sposób niekonwencjonalny. A te drzwi prowadzą na trening, który niestety musimy odbyć. Choć nie wiem, jak bardzo bym nie chciała. I będzie dobrze. Bum, bum. A też zły owadzie. Ja. Ja tu się tref coś. Aha, jak się zmniejszą, to ono mnie... Okej, załatwione. Niedobra. Ja naprawdę nie lubię walczyć. Okej, już nam nie będą się pojawiać. Żeby mogła się ta muzyczka uciszyć, bo przecież załatwiłam ul. Nie powinno ich już tu być. Ale to jest już niesprawiedliwe. Okej, bardzo ładnie. Ja. Czymś tu się kiedyś przyspieszał? A, tak! Shiftem. Teoretycznie powinniśmy załatwić je z pieprzniczki. Ale ponieważ ja nie mam żadnego cela, to walczymy z nimi ręcznie. Co zapewne jest po to. No już wyłączcie tą muzykę, przecież pokonałam wszystkich. Można wyłączyć muzykę. Nie można. Złe ule. Złe ule, złe cuśki, złe, złe, złe dzieci. Czy już można wyłączyć muzykę? Nie można. Że nie reaguj się w takim momencie. Gdzie mi to? Czy już można wyłączyć tę muzykę? Nie można, bo idzie nam laleczka glutek. Czy ona nam chciała coś zrobić? I świński nosek. Świński nosek, który jest po nic. Do niczego. No świnko. Już. Szpilki? Latające szpilki w grze. Bez sensu. Jeszcze tu mamy dwa te pojemniczki na zęby.
I idziemy do drzwi.
Thank you so much for the snout. Now go away.
Baba nam dziękuje. Sama powinna sobie walczyć ze swoimi ulami. O! A my jej w nagrodę rozwaliliśmy koszyk. Czy mądre jest wchodzenie do tej dziury? Oczywiście, że nie, dlatego do niej idziemy. Świetnie. Nie. Na mieszce. Dobrze. Szpilki. I ul. Super. Ładuj się szybciej, ładuj się szybciej. Już. Dobrze. Już. Chcę do ząbków. No szybciej troszkę. Ja. Ja. Mam wrażenie, że lubię tą grę coraz mniej. Ja. W którą stronę tu się idzie? Ja nie chcę spadać. Ja nie chciałam spaść. To tak przez pomyłkę było. Już, niedobre. Niedobre owady. Niedobre komaro, mucho, czymkolwiek jesteście, idźcie sobie. Muszę jakoś im załatwić te ule. I oczywiście nie dadzą. Okej. Okay. Pa. O! Tak się robi deratyzację w krainie czarów. A. Deratyzacja chce mnie zjeść? Już mam ząbki. No to mam pszczółki. Czemu one czekają? Nie, nie mam im nic za złe, że czekają aż nie zaatakuję. A nie jest to trochę niedorzeczne. Dobrze, tu mam tęczowe skorupki, które nie różnią się niczym od nietęczowych skorupek. Ha. Co wy na to? Moja inteligencja przerasta pszczoły. Cudownie. Teraz poproszę informację, jak stąd wyjść. Aha, tutaj.
No kolejne pszczoły. Naprawdę, mam już shift. Mam już dosyć tych pszczół. Nie lubię ani prawdziwych owadów, ani sztucznych, ani tego czegoś. Już, dziękuję. Do widzenia. Miłego dnia życzę. Idź, poszło. Poszło. One się nigdy nie kończą. A! To nie jest gra dla ludzi, którzy nie lubią walczyć. Walczy się w niej co chwilę. Aha. Puszczaj mnie, ty głupi owadzie. Że ja wracam tam, bo stamtąd tylko mogę trafić ul. Ja. Dobre. Niedobre pszczółki. Alicjo, zdecyduj się na jakąś broń. I nie bij powietrza. No już, szybciej, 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 szybciej. Udało się. Shift. Gdzie tam? Gdzie tam? Ja naprawdę nie lubię owadów w tej grze. Ja bym bardzo chciała skończyć na dzisiaj ten odcinek, ale nie mogę go przerwać w czasie walki. Czy już? Spokój. Spokój. Gdzie tylko nos świni. Dobrze. Uff. Przejdę sobie tam na drugą stronę. Nie przypominam sobie, żeby miało mnie coś w tym czasie postanowić zjeść. Biorę moje wspomnienia.
Finish the shoot, girls. Bovine juvenile will save our ass for it.
Jakoś mi się wydaje, że jak grałam w tą grę za pierwszym razem, to jakoś szybciej pokonywałam te istoty. Może się po prostu skupiałam na grze, a nie na gadaniu do komputera. No cóż. Nie, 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 nie. Jeszcze mi odjeżdża. Gdzie jedziesz? Do złotego zęba, do złotego zęba możesz. Z tego wniosek, że nagrywanie let's playów przedłuża granie w grę. Z tego wniosek po co? Nie, nie, nie chcę mazi. Nie chcę mazi. Ja wiem, jak to się kończy. Wiem, jak się kończy maź. O, nowi przeciwnicy. O nie, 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 ja już nie chcę. Nie lubię trzęsień ziemi. W żadnej grze. W każdej grze są one oznaką, że nie jest dobrze. O, o, robaczku, o, jajeczko, o. Czy ten robaczek lata? Dobrze. Zostawmy latającego robaczka w spokoju. Ja bym bardzo chciała wiedzieć, w którą stronę teraz. Kolejna mapka, do której powinien dołączyć mapkę. Znaczy kolejna gra. Czemu ja się zawsze gubię w grach? To było to przejście? Nie. Nie było, otworzyliśmy je sobie. To wyjaśnię, dlaczego nie wiedziałam, gdzie iść. To nie wróży nic dobrego. Myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu, by przerwać rozgrywkę. Ja się żegnam. To był pierwszy odcinek z Alicją, Alice Madness Returns. Do zobaczenia wkrótce.